Cześć! Dzisiaj chcieliśmy przedstawić Wam buta Nike VaporFly 4%. Jest to but, który powstał wraz z projektem Breaking2, w którym Nike wraz z Eliudem Kipchoge próbowało w idealnych warunkach rozprawić się z barierą 2 godzin w maratonie. Jego cechą charakterystyczną jest zupełnie nowa, bardzo lekka, bardzo sprężysta pianka oraz płytka karbonowa zatopiona w podeszwie, dająca bardzo dużą elastyczność. Choć nie wygląda jak typowy but startowy, jest to but, który można biegać bardzo szybko i bić rekordy nawet świata. Dziś postaramy się przedstawić Wam tego buta w praktyce. Ty, on biegnie w Vaporflyach. Widzę, że biegasz w Vaporflyach. Podzielisz się z nami wrażeniami na ich temat?
Jasne.
A więc na początek powiedz, od jak dawna biegasz w Vaporflyu?
No już biegam od jesieni zeszłego roku, także dosyć długo, dwa maratony przebiegłem w nich. No i oceniam je, że są naprawdę fajnymi butami startowymi. Zupełnie to jest inne podejście do butów startowych. Kiedyś but startowy to cienka podeszwa, minimalna amortyzacja, tak jak w wyścigowych samochodach, tak? Mało amortyzacji, duża prędkość, mała utrata energii. Normalnie but treningowy tak właśnie wygląda, gruba podeszwa, na pierwszy rzut oka, kurczę, no wygląda jak but treningowy, ale co ich charakteryzuje? Biega się w nich szybko, tak jak w startówkach. Odczucia są podobne, chociaż nie czuć asfaltu pod stopą, to jest troszkę inaczej, ale gdzieś tam na dystansie czuć, że nie pochłaniają tyle energii i się biegnie, tak jak w startówkach, biegnie się szybko.
Bo wspomniałeś o tym, że to jest but bardzo charakterystyczny, ponieważ dużo wyższy niż taki typowy but startowy.
Tak, tak.
Natomiast też w podeszwie mamy płytkę karbonową, która sprawia, że ten but jest dosyć sztywny, tak?
Dosyć sztywny, tak.
I jak to się przekłada na bieganie?
Na początku zakładamy ten but na nogę i ojej, miękki, ale robimy pierwszych kilka kroków, oddaję, tak jakby stopa ustawia się od razu do takiej pozycji szybkiego biegania, tak samo potem całe ciało i po pierwszych już krokach czuć, że coś w nich jest. Biega się naprawdę szybko. Fantastycznie się w nich realizuje trening maratończyka, bo te treningi takie szybkościowe, takie no do 5 km, do 10 km, które maratończyk też wykonuje, one idą bardzo łatwo. Jest duża prędkość, a jednocześnie mięśnie szybciej się regenerują niż po treningu w startówkach typowych. To daje gruba podeszwa, tak? Mniejszy kontakt z podłożem, mniejsze uderzenia o podłoże. Te dwie moje prace maratońskie i same starty, tak jakby mniejsze dużo zmęczenie zostawiły po sobie niż poprzednie maratony, które biegałem w butach Z malutką podeszwą, typowo w startowych butach.
Jak domyślam się, poprzednie starty biegałeś w takim razie w strikach, więc jak byś porównał tego niskiego, bardzo takiego surowego strika do buta typu Vaporfly?
Streak jest bardziej dopasowany, jakby trochę lżejszy na początku. Takie wrażenie jest, że mamy na sobie bardzo mało buta, tak? Jest lekko i tak jakby no, jestem gotowy do startu, tak? Tutaj kurczę, no troszkę miękko na początku, troszkę dużo tego buta, troszkę jakby cięższy, chociaż one są lekkie, tak? I no takie są mieszane uczucia na początku, ale jak już się biegnie, no to się biegnie naprawdę fajnie. Szczególnie kiedy biegniemy technicznie dobrze, kiedy mamy moc jeszcze, świeżość, kiedy krok jest luźny, wtedy jakby no, ten dystans ucieka lekko. Później jakoś już na zmęczeniu, kiedy biegniemy już gorszą techniką, to jest normalne, tak, że po 30 kilometrze już troszkę biodra siadają, troszkę już ten krok jest nie taki lekko atletyczny, obszerny i piękny. Wtedy jakby one mniej dawały. Takie jest moje odczucie. Ciekaw jestem, jakby wypadł półmaraton, bo jeszcze nie biegałem, ale sądzę, że dobrze, ponieważ wytrzymałbym do końca tą ładną technikę i tą swobodę, tak, którą one właśnie dają.
Czyli na chwilę obecną na jakich dystansach testowałeś, biegałeś w Vaporfly'u?
Dwa razy biegałem maraton, biegałem też 5 kilometrów i tu, i tu było w porządku, tak? Ta piątka naprawdę fajnie się biegło, luźno, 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 dobry czas i czekam, żeby sprawdzić się na przykład na 10 km w półmaratonie.
Porównałeś Vaporfly'a do Strika, natomiast jak byś porównał go do Zoomfly'a?
Zoomfly jest bardziej butem treningowym, typowo, to czuć. Jest trochę cięższy, troszkę inaczej stawia się stopę w trakcie lądowania i przetoczenia, inne jest przetoczenie, inne jest odbicie. Myślę, że dla biegaczy amatorów Zoomfly sprawdzi się dobrze, ponieważ biegając krótszym krokiem, on się układa dobrze wtedy. Ja biegając moją pełną techniką, dosyć długim krokiem, trochę w tych butach czułem się nieswojo, tak jakby w typowych treningówkach. Ale biegając krótszym krokiem, myślę, że ten but jest naprawdę fajny, jest w porządku.
Czy twoim zdaniem taka ilość amortyzacji w bucie startowym wpływa też niejako na bezpieczeństwo maratończyka?
Tak, ja jestem pełen nadziei, że ten but przedłuży karierę niejednemu maratończykowi i tak samo moją karierę, ponieważ jakby odczucia po maratonie, po całej pracy treningowej są takie, że jakby no lżej to szło wszystko, tak? Mięśnie, cały układ ruchu jest jakby mniej eksploatowany, co już zresztą mój trener zgłaszał, już mówił, że Te startówki idą w złą stronę, tak? I ja też to czuję, czułem to już od dłuższego czasu, że zbyt dużo biegania w takich minimalistycznych butach to nie jest dobra droga i cieszę się, że taki but się pojawił, bo to jest tylko dla naszego zdrowia.
W nazwie Vaporfly widnieje też cyfra 4%. But ten generalnie według Nike ma pomagać o 4% uzyskiwać lepsze wyniki, lepsze rezultaty. Czy to czuć?
Działa na pewno na wyobraźnię, to przede wszystkim. Każdy od razu sobie przelicza, ile to 4%. O kurczę, jak dużo. <laughs> I chce spróbować. Chce spróbować, wierzy w to i próbuje, tak? I ciężko mi powiedzieć, czy to jest 4%. Ja jeszcze nie poprawiłem życiówki o 4%, nie poprawiłem jeszcze w nich na razie, ale mam nadzieję, że to się stanie.
W takim razie nie zatrzymuję Cię dłużej. Dzięki za podzielenie się wrażeniami z biegania w Vaporflyach i leć dalej na trening.
Dzięki.
Ty, a kto to był ten Mariusz? Ja go skądś kojarzę.